Pani Marszałek, panowie ministrowie, panie, panowie senatorowie. Do tej ustawy, tak jak zresztą powiedział pan marszałek Borusewicz, jeżeli przepisy prawa, ustawa jest przyjęta przez władzę ustawodawczą, władza wykonawcza przygotowuje część realizacyjną, czyli ustawę, bo musi realizować przepisy prawa, które obowiązują w tym zakresie. Budżet państwa, jego wydatki to jest 521 miliardów złotych. To jest za rok 2021, tam mogą być delikatne różnice już w sensie realizacyjnym. Przy założeniu, że ten projekt to wydatki, to ja już zawyżam nawet w kontekście poprawki, o której zaraz powiem, że to jest 250 milionów, mówimy o pół promilu wydatków budżetu państwa. Pół promilu wydatków budżetu państwa. I mając na względzie, że absolutnie w sensie merytorycznym byliśmy przekonani, że trudno stawiać taką zero-jedynkową cenzurę, że 6 miesięcy masz uprawnienia, a jeden dzień krócej uprawnienia nie masz. W imieniu grupy senatorów składamy poprawkę, że w ustawie z dnia 31 maja 1996 roku o osobach deportowanych do pracy przymusowej oraz osadzonych w obozach pracy przez III Rzeszę i Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich wprowadza się w wyliczeniu zastąpienie wyrazu 6 miesięcy wyrazem 3 miesięcy. I oczywiście, jeżeli pan minister powie na późniejszym etapie, także w Sejmie może, że państwo to wykreślicie, bo dzięki temu zrealizujecie natychmiast ustawę, też to uszanujemy. My jesteśmy merytorycznie do tego przygotowani w oparciu o te dramatyczne relacje tych, którzy gościli na komisji, ale w tym zakresie możemy przygotować osobną inicjatywę ustawodawczą. Ale w związku z tym, że taka deklaracja nie padła, w imieniu swoim, pana senatora Ujazdowskiego, pani marszałek Gabrieli Morawskiej-Staneckiej, pana senatora Świrskiego i pana senatora Kleiny składam tą poprawkę.